Dzień dobry Państwu. Awantura dzisiaj od rana. Pod Sądem Najwyższym zebrało się, no nie bardzo wielka grupa, bo tam kilkadziesiąt osób takich stałych zadymiarzy, którzy asystują we wszystkich demonstracjach, niezależnie od tego, czy dotyczą gejów, lesbijek, czy transseksualistów, czy sędziów. To jest taki stały skład, który dzisiaj zebrał się pod Sądem Najwyższym, żeby, jak to określiła pani posłanka Lubnauer, wszyscy jesteśmy tulejami, czyli je suis Tuleja, z francuska pani posłanka się wyraziła. O co chodzi? No, chodzi o to, że pan sędzia, wygłaszając uzasadnienie jakiegoś swojego werdyktu, był łaskaw podzielić się ze słuchaczami informacjami, które stanowiły tajemnicę postępowania prokuratorskiego. Żaden przepis prawa nie przewiduje takiej sytuacji. No i po prostu pan sędzia powinien za taki czyn, ten czyn powinien być oceniony przez sąd. Już jakiś czas temu Izba Dyscyplinarna wydała zgodę na pociągnięcie pana sędziego do odpowiedzialności karnej, czyli zabrała mu ten immunitet słynny, no ale pan sędzia Tuleja pragnie eskalacji całej sytuacji, bo wielokrotnie był wzywany do prokuratury w celu złożenia wyjaśnień, których mógł odmówić, no ale powinien się po prostu stawić. No i pan sędzia oczywiście się nie stawił, w nadziei, że wyszykuje sobie jakiś taki pluszowy krzyż, pluszowe miejsce do męczeństwa, które będzie można pana sędziego przedstawiać jako ofiarę krwawego reżimu, który tutaj nastaje na wolność niezawisłego, jakże niezależnego sędziego. No więc co w takiej sytuacji ma zrobić polskie państwo, żeby uniknąć kompletnego ośmieszenia? No bo jednak, przepraszam bardzo, obywatele wszyscy są równi. Pan sędzia Tuleja nie jest równiejszy i na wezwania prokuratury powinien się stawiać. No, prokuratura złożyła właśnie wniosek, żeby można było zatrzymać pana sędziego Tuleję, doprowadzić do tej prokuratury, żeby przeprowadzić dalszą część czynności procesowych, bez których nie można doprowadzić do sytuacji, kiedy ta cała sprawa pana Igora Tulei znajdzie swój finał przed sądem. Te wszystkie argumenty, które tak ochoczo pan sędzia przedstawia w telewizjach najrozmaitszych, w gazetach, no niech się zbierze i przedstawi przed sądem. Niezawisły sąd, skoro pan sędzia Tuleja ma rację, pewnie przyzna mu rację i na tym sprawa się zakończy, albo nie przyzna mu racji, bo te argumenty, które przedstawia pan sędzia Tuleja i jego liczna rzesza takich adwokatów pseudo, no to nie są argumenty prawne, powiem szczerze, to są argumenty natury politycznej, na które niezawisły sąd powinien być absolutnie głuchy, przed którymi powinien się bronić, w ogóle nie dopuścić do ich prezentowania na sali sądowej.